Cześć, jestem Krzysiek, a to są dzisiejsze media. Zapraszam. Będzie nowy serial w TVP i to jeszcze szpiegowski. Będzie opowiadać o grupie młodych agentów debiutujących w 1991 roku. Odpowiedzialnym za produkcję jest Denis Delić. W produkcji ujrzymy wielu aktorów, m.in. Piotra Witkowskiego, Mateusza Węcławka, Karola Bernackiego i Walerię Gorobets. Serial nosi tytuł Wojna zastępcza. Prace trwają, więc na premierę trochę poczekamy. Telewizja motoryzacyjna znad Renu już w Polsce. Nadający w Niemczech od 2009 roku kanał motoryzacyjny Motorvision Plus jest w wyłącznej dystrybucji serwisu streamingowego Gonet TV. A co zobaczymy na kanale? Wyścigi samochodowe i filmy dokumentalne opowiadające o pracy z zaplecza oraz filmy o tematyce rozwoju rajdówek. A już dzisiaj można oglądać na kanale TV Republika programy z nowego studia. Przynajmniej tak mówił Patyra w Ekspresie. Czy w nowym studiu zobaczymy też Danutę Holecką prowadzącą dzisiaj? Na pewno nie dzisiaj, bo już oglądałem. I jeśli mają już gotowe studio, to czemu nie przeniosą sztandarowego programu do nowego studia? Nie znam tego pytania, ale na pewno chcę, żeby Sakiewicz na nie odpowiedział. A czy będzie w kolejnych dniach dzisiaj z nowego studia? To się dopiero okaże. Myślę, że do tej sprawy jeszcze wrócimy, bo bardzo kręcą mnie takie nowości. Dziękuję Wam za uwagę. Za chwilę skrótowo. Na razie.